Czym dla Ciebie jest playoff?
It means uh, that we, in regular season, did pretty good job and we are there, because competition was very tough till the last round. Uh, it means uh, best time of the year, like for sure. You know, you work for this and uh, you are there, so uh, we have to enjoy it.
E, Czym dla mnie jest playoff? E, najfajniejszą częścią sezonu, tak chyba myślę, dla każdego koszykarza na całym świecie. E, pracujemy cały, cały rok po to, żeby, żeby zagrać w playoffie i ten czas teraz nadchodzi. Zawsze zrobiło się ciepło i, i wtedy wszyscy już wiemy, że właśnie ten playoff, ten playoff się zbliża. Także no, duża ekscytacja i, i yy, zawsze takie, można powiedzieć, lekkie podniecenie przed, przed tym pierwszym meczem yy, czuć gdzieś tutaj w drużynie, na hali, na każdym treningu. Także no już nie możemy się doczekać.
Rywalizacją, coś, na co czekam cały sezon, żeby grać z najlepszymi i walczyć o jak najwyższe cele.
Playoffy, czym są dla mnie playoffy? Myślę, że przede wszystkim jest to najlepszy moment sezonu. Jest to taka śmietanka całego sezonu i na to się tak naprawdę pracuje, pracuje cały sezon. Są to takie mecze, które się nie zapomina, są to emocje, które się nie zapomina i myślę, że są to takie momenty, albo staje się przed ta-, takimi momentami jako indywidualnie i też jako drużyna, które się nigdy już nie zapomni.
E, Jest to wyzwanie. Wydaje mi się, że jest to coś, po co, po co walczysz cały sezon. Koniec końców chcesz mieć okazję walczyć o jak najwyższe cele, bić się o mistrzostwo i playoff ci to umożliwia, więc e, cała ta praca, którą wykonaliśmy przez sezon zasadniczy, ona jest fajna, ale ona tak naprawdę dopiero nas przygotowała na to, co jest najważniejsze, czyli teraz na ten playoff.
Czego spodziewasz się po tych playoffach?
I expect, first I expect to play uh, game by game, you know, don't look for forward, just uh, prepare for Friday game, give everything there, and then you see, you know, next step, next step, next step.
Tego myślę, co po każdych, że, że każdy, każdy mecz, każda minuta, każde posiadanie będzie, będzie decydowało o tym, kto, kto co ugra, więc yy, myślę, że mamy bardzo doświadczoną drużynę, która zdaje sobie sprawę z tego, że każde posiadanie może decydować o tym, co się, kto przejdzie dalej lub kto yy, zdobędzie na przykład Mistrzostwo Polski.
Przede wszystkim twardej walki.
Myślę, że przede wszystkim jest to ciężka walka.
Na pewno nie będzie łatwo, ale moje oczekiwania są wysokie. Ja chcę, ja chcę wejść do finału, ja chcę wygrać Mistrzostwo Polski. Mówiłem to od samego początku, że po to tu przyjechałem i, i taki też mam cel.
Wygranych na pewno, dużo walki, dużo emocji, wielkiego wsparcia od naszych kibiców, które możemy czuć przez cały czas, więc mam nadzieję, że tak jak my chcemy wzbić się na jeszcze wyższy poziom, oni również ze swoim wsparciem będą nas wspierać na, jak, na, na tyle, na, na ile to jest tylko możliwe. I mam nadzieję, że koniec końców zwieńczeniem tego będzie, będzie medal albo mistrzostwo.
Na co trzeba być szczególnie gotowym?
We don't need anything anymore. We are ready. We are ready. Uh, everybody is plus minus healthy. You know, it was long season, so everybody's ready and uh, we go hard.
Na co trzeba być szczególnie gotowym? No, trzeba być gotowym przede wszystkim na Tomka Gielo, który tam stoi i stara się mnie rozśmieszyć. Nie, no co trzeba być, trzeba się przygotować jak najlepiej, grać to, co, to, co gramy przez cały sezon, no, oczywiście i, i tak jak mówię, liczyć, walczyć o każdą piłkę, o, o, starać się zatrzymać po prostu każdą następną akcję i, i, i wtedy wierzę, że po prostu wyjdziemy, wyjdziemy zwycięzcy z każdego tutaj jakby starcia, bo, bo mamy utalentowaną drużynę i jesteśmy mocni tak naprawdę na każdej pozycji, więc, więc z każdym mamy szansę.
Na wszystko.
<laughs> Musisz być gotowym na wszystko, ale myślę, że przede wszystkim e, trzeba do tego podchodzić krok po kroku. Myślę, że nie ma co myśleć o półfinale, o finale i czy jak my e, ogramy Śląsk, ile trzeba się teraz najpierw skupić e, małymi kroczkami, nie? Czyli trzeba się najpierw skupić na ten pierwszy mecz teraz ze Śląskiem, żeby go wygrać i wtedy, i wtedy będziemy się zastanawiać e, na następny mecz. Dlatego mówię, nie ma co wybiegać w przód. Trzeba, moim zdaniem zawsze jest bardzo ważne, żeby się w playoffach żyło tu i teraz i nie wybiegało w, w, tam w przyszłość.
Zbyt wielu niespodzianek w playoffach nie ma, bo gra się ze zazwyczaj z tym samym przeciwnikiem wiele razy. Jednak trzeba być gotowym na wszystko, bo mimo że zna się skład personalny, to jednak tak jak my mamy ambicje i chcemy wzbić się na nasz najwyższy poziom, tak samo nasz przeciwnik będzie chciał się pokazać z jak najlepszej strony. W pierwszej rundzie gramy ze Śląskiem Wrocław, więc jest to drużyna niebezpieczna, drużyna, która grała w rozgrywkach Eurocup, więc mają doświadczenie z, lig- z rozgrywek europejskich. Jednak koniec końców dla nas no to wszystko musi zejść na dalszy plan i musimy po prostu udowodnić, że jesteśmy lepszą drużyną i pokazać to w każdym spotkaniu.
We need to concentrate, uh, we need to stay focused, and uh, we are preparing, I think, very good for the game.
We need to prepare well for the games, watch video, watch how they, how they play, and uh, prepare mentally for uh, very tough games.
Trzeba być gotowym na twardą grę. Na pewno to są już play-offy. Każdy chce grać jak najlepiej, nie ma odpuszczania. Każde posiadanie jest po prostu tutaj na wagę złota.
Co według Ciebie jest najważniejsze w playoffach?
Most important is uh, whatever happens on the court, do your, do your best. You know, it can be games like it doesn't go your way, uh, but uh, keep believing in uh, the team, in the system, in, uh, in the hard work. So uh, be, be mentally focused and uh, consistent.
Ogólnie w playoffach ważne jest to, że, żeby też mieć krótką pamięć, nawet jeśli się jakiś mecz przegra lub jakieś posiadanie lub kwartę, obojętnie co, to, to najważniejsze jest to, żeby mieć krótką pamięć i, i grać dalej, bo czy, czy jeden mecz, czy seria, to jest, to jest bardzo dużo grania i, i, i trzeba po prostu e, cały czas dawać maksa z siebie i, i walczyć o zwycięstwo, a wtedy, wtedy to e, wszystko, wszystko jest możliwe.
Przede wszystkim zespołowość e, i żeby wszystko położyć po prostu na parkiecie, żeby odnieść zwycięstwo.
Myślę, że najważniejsze jest to, żebyśmy jako drużyna się nie rozpadli. Oczywiście zdrowie jest, jest bardzo ważne, szczególnie dla nas, ale przede wszystkim, żebyśmy mentalnie zawsze zostali jako całość. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo różne momenty są w playoffach, będą lepsze momenty, będą gorsze, ale najważniejsze, żeby ten trzon, ta nasza drużyna się zawsze trzymała.
Wygrana. Wygrana, nie ma miejsca na myślenie o tym, o indywidualnych statystykach, o tym, czemu, nie wiem, dzisiaj gram troszeczkę mniej czy więcej niż, niż zazwyczaj, tylko i wyłącznie na koniec liczy to, czy się wygrało ten mecz, czy nie. I e, na koniec sezonu mogą się tak naprawdę cieszyć tylko dwie drużyny, ta, która wygrała mistrzostwo i ta, która wygrała trzecie miejsce. E, pozostałe drużyny koniec końców kończą sezon przegrywając, więc w naszej, w naszej sytuacji ja nam sobie życzę tego, żebyśmy skończyli ten sezon zwycięsko.
In the playoffs, most important team chemistry and uh, to, to be as a whole team, as one unit, to start from defense and finish in easy offense.
Uh, consistency, playing defense for forty minutes, every possession counts, and uh, fight till the end.
Nie ma jednej najważniejszej rzeczy, jest kilka elementów, ale to też jest zależne od drużyny i zależne od, te, od danego spotkania. Każdy mecz to jednak inna historia i do każdego spotkania trzeba się przygotowywać, także to nie jest tak, że będzie jedna najważniejsza rzecz w playoffach.
Co jest naszą siłą?
Our team basketball, for sure. You know, like all season long, we play team, team basketball, we share the ball, we fight, uh, we play good uh, we, when we want. Uh, we always want, but, uh, but uh, I think uh, our, one of the strongest sides is our defense.
To jest naszą siłą? Myślę, że cały zespół jest naszą siłą. Tutaj e, mamy bardzo dużo utalentowanych graczy i Potrafimy gra, grać razem, grać ładną, zespołową, szybką koszykówkę i, i, i tutaj to jest jakby ta strona ofensywna, na pewno mamy tutaj dużo talentu i w defensywie, jeśli będziemy skoncentrowani przez całe czterdzieści minut, to mamy bardzo duży potencjał, jesteśmy drużyną, która ma duży, duży rozmiar, można powiedzieć, tak to się mówi. Yy, możemy grać różnego rodzaju obrony, więc yy, tutaj to też jest jakby yy, nasza siła. Będziemy świetnie przygotowani przez sztab szkoleniowy. Tutaj to wszystko stoi na najwyższym poziomie, więc naszą siłą jest drużyna.
Zespół.
Ja myślę, że naszą siłą jest to, że my mamy taką drużynę, że w każdy dany dzień każdy może być tym najlepszym zawodnikiem na parkiecie. Myślę, że jesteśmy bardzo wyrównaną drużyną.
Drużyna. Drużyna na pewno. Wydaje mi się, że mamy wiele, wiele broni, wielu zawodników, którzy są w stanie grać na wielu pozycjach, grożą rzutem, grożą różnymi, różnymi umiejętnościami w ataku, a jednocześnie całą drużyną będziemy się starali wejść na jak najwyższy poziom, jeżeli chodzi o obronę, uprzykrzać życie naszemu przeciwnikowi, więc drużyna, wliczając również sztab, wliczając wszystkich pracowników klubu i także naszego szóstego zawodnika na parkiecie, którym są nasi kibice.
Our strength will be our team because we have a lot of strong sides and we gotta use all of them.
Uh, team, team play. Uh, we are uh, very good guys and we, we wanna share the ball and uh, play tough on defense.
Wierzę, że naszą siłą będzie zespołowość oraz to, jak się budowaliśmy cały sezon. Mieliśmy wiele problemów, ale to jest ten czas, na który czekaliśmy i mamy świetną pozycję startową, aby namieszać w tych playoffach.